Histeria, z greki hystera, czyli macica, jest według Egipcjan żywym zwierzęciem, które wędruje w górne partie ciała i w ten sposób, uciskając na poszczególne organy, powoduje rozmaite dolegliwości, w tym duszność. To Hipokrates stworzył pojęcie histerii, z greki hysterikos, inaczej zwanej dusznością maciczną. Uważał, że wskutek braku aktywności seksualnej kobieca macica wysusza się i przemieszcza w górę, uciskając serce, płuca i przepony. Obraz kliniczny był podobny do wyżej wspomnianego. Macica wędruje w poszukiwaniu wilgoci. Odnajdywała wilgoć, przylegając do wątroby. Przecinała przez to drogę oddechową, która znajduje się w brzuchu, co było przyczyną duszności. Macica mogła usadowić się także w okolicach serca i powodować niepokój, zawroty głowy, cierpnięcie nóg, utratę mowy. Hipokrates wskazywał także na inne możliwości objawy histerii. Białka oczu wywracają się, kobieta staje się zimna, a nawet sina, ślina spływa jej do ust, przypomina epileptyczkę, zęby się jej zaciskają. Pogląd ten podzielał także Platon. Proces inicjujący histerię zachodzi znacznie łatwiej, gdy kobieta utrzymuje abstynencję seksualną, co sprawia, że nasienie nie może znaleźć ujścia. Wówczas wapory powstające z fermentacji uderzają kanałami nerwowymi do mózgu, wywołując atak histerii.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.